Elon wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Oczywiście na samym początku zachęcam do tego, aby zasubskrybować mój kanał, kliknąć łapeczkę do góry oraz zostawić jakiś komentarz dla zasięgu. Dzisiaj porozmawiamy o nowym nodzie, który zamierzam kupić. Sprzedaż tego noda rusza jutro o 6 rano, więc tutaj akurat jeśli ktoś by takiego noda chciał sobie zakupić, to trzeba się pośpieszyć. Ogólnie tych nodów ma być 50 tysięcy, więc zasada praktycznie ta sama, jak i z tymi nodami, które już posiadam i kupowałem. Oczywiście więcej informacji też umieściłem tutaj na blogu. Ogólnie nod będzie pochodzić od takiego projektu jak 0xVM. To będzie nod, który właśnie ma usprawnić działanie sieci Bitcoina, a tak mianowicie ma dodać pewne funkcjonalności, które umożliwią dzięki właśnie temu projektowi budowanie na przykład smart kontraktów na Bitcoinie. Ogólnie jeśli chodzi o Bitcoina, to tutaj też dużo się dzieje, bo mamy ordinalsy, mamy runy, no i też powstawało już, czy jest i działa kilka projektów, które właśnie zrobiły takie L2 na Bitcoinie, że po prostu jak mamy Bitcoina na Arbitrum, to możemy to zwrapować na inną sieć, na inny po prostu chain. Tutaj akurat będzie coś podobnego, ale oni wprowadzają właśnie tutaj nody i te nody będą generować nam tokeny. I to mnie właśnie zainteresowało, bo jeśli złapie to jakiś hype, no to jest szansa, tak jak i wcześniej, że jeśli właśnie nazbieramy sobie zaraz od samego początku tych tokenów, no to jeśli będzie TGE, czyli Token Generation Event, czyli będzie listing, no to mamy szansę oczywiście sprzedać to z takim zyskiem, żeby pokryć koszt zakupu właśnie tego noda. Nod nam będzie generował tokeny cały czas. Oczywiście każdy z tych nodów ma różne funkcjonalności. Tutaj z tego, co wyczytałem, będzie także halving. Chcę jeszcze wspomnieć, że ja nie jestem żadnym doradcą finansowym ani inwestycyjnym, a wszystko, co tutaj Wam pokazuję, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią i dzielę się z Wami informacjami i tym, co robię ja. Co Wy zrobicie z tymi informacjami, no to już tylko i wyłącznie Wasza indywidualna decyzja. Tak jak wspomniałem, jeśli chodzi o zakup takiego noda, no to ja tutaj załatwiłem właśnie link, przez który można kupić właśnie noda zaraz na starcie, ponieważ tutaj będzie potrzebny invite code.
Jak widzicie, invite code jest taki, czyli XYQVL1. Wystarczy też kliknąć tutaj w link i przeniesie Was na odpowiednią stronę. Strona wygląda w ten sposób i tak jak widzicie już na samym początku, cena tego noda będzie 700 dolarów. No i później po sprzedanych 10 tysiącach nodów cena będzie rosnąć. 0xVM brings gaming, DeFi, AI, any smart contract, enable solution directly to Bitcoin. I to mnie właśnie zainteresowało. Także zobaczymy, co oni tutaj jeszcze mają do zaoferowania. Tak jak widzicie, tutaj jeszcze nic nie ruszyło. Jeśli przejdziemy tutaj właśnie na zakup nodów, no to zostało prawie 7 godzin, ale wróćmy jeszcze na bloga. Oczywiście tutaj też znajdziecie link do dokumentacji, która jest mega ważna i trzeba sobie to przejrzeć, zanim w ogóle cokolwiek zdecydujecie się tutaj robić. No a ja Wam po prostu pokażę, co tutaj ja znalazłem, jak do tego podchodzę. No i przejdziemy tutaj właśnie przez ten cały projekt. Dodatkowo jest jeszcze bot telegramowy, znajdziecie też link tutaj, można sobie zacząć to klikać za darmożkę. I tak jak tutaj już wspomniałem, zobaczymy, co oni piszą o sobie, bo tu oczywiście informacje są z sieci i z ich dokumentacji, także tutaj tylko i wyłącznie to przetłumaczyłem. Ogólnie projekt opiera się na tym, że rośnie zapotrzebowanie na zwiększoną skalowalność, bezpieczeństwo i efektywność w ekosystemie blockchain. Mimo że L2 na BTC to trochę kontrowersyjny temat, to możliwe, że jakiś z tych projektów może złapać właśnie trendy jak runy czy ordinalsy i da zarobić. Jeżeli chodzi o dystrybucję różnych tokenów, no to tutaj te nody mi prywatnie pasują najlepiej, czyli po prostu nie żadne jakieś seedy, presale, bo tam różnie też z tym jest. Tak samo jeżeli chcecie brać udział w jakichś launchpoolach, czy właśnie w jakichś tam presale'ach i kupić na przykład coś w private, no to albo potrzebujecie mieć oczywiście pewną ilość tokenów zamrożonych na stakingu, czyli potrzebujecie najpierw wydać hajs, żeby w ogóle brać udział w tych presale'ach, no i później dopiero możecie startować. Albo jest to losowe, albo jest tam jakaś minimalna alokacja. Tutaj macie możliwość zakupienia noda i są równe szanse. Przynajmniej ja to tak traktuję. Czym jest ten właśnie 0VM? To rozwiązanie warstwy wykonawczej dla sieci Bitcoin. Integruje on Virtual Machine bezpośrednio na warstwie konsensusu Bitcoina. Tu może wydawać się to dość trudne, jeżeli chodzi o techniczne sprawy, także tym za bardzo bym się tutaj nie zajmował.
I też w ogóle bym się raczej nie napalał. Zażreć to może, może to przynieść jakiś efekt, ale może też coś tutaj nie wypalić, więc tutaj trzeba mieć zawsze na uwadze w dwie strony. Ja do tego projektu, jak i do każdego innego podchodzę właśnie z moim motto: zysk albo wpysk. Jeżeli chodzi o funkcję tego 0xVM, no to jest to między innymi sieć modularna, jest optymalizacja kodowania, no i architektura równoległego EVM. Tutaj na tym blogu, oczywiście też link w opisie tego filmu, możecie wszystko sobie przeczytać. Ja to tłumaczyłem z angielskiego, nie wszystko da się też tutaj oczywiście bezpośrednio przetłumaczyć, więc jeżeli przeczytacie sobie to po angielsku i rozumiecie, to wydaje mi się, że jesteście w stanie troszkę więcej zrozumieć, bo tłumaczyć to na polski, później przerzucać, no to jest troszkę ciężko. Tutaj mamy ważną informację, dlaczego 0xVM sprzedaje walidator nodes. Walidator nody odgrywają kluczową rolę w tym ekosystemie, tak jak i w każdym innym, jeżeli w ogóle to się opiera na nodach. To są po prostu takie węzły, które pomagają zarządzać całą siecią. Walidator nodes w 0xVM są również lekkie i łatwe w obsłudze, co sprawia, że są proste do skonfigurowania i użycia. Także tutaj nie ma żadnych skomplikowanych rzeczy, wystarczy po prostu w panelu użytkownika, tam gdzie macie podłączony adres, no bo to musicie też sobie zapamiętać, że ten nod to jest akurat forma takiego NFT. Włączacie, klikacie i to powinno wszystko działać. Także jeżeli chodzi jeszcze o korzyści dla sieci Bitcoina, które wynikają z implementacji właśnie 0xVM, no to tutaj zwiększona przepustowość, lepsza skalowalność, bezpieczeństwo, no i wsparcie dla zaawansowanych dAppsów, więc tu też jest szansa, że ktoś z programistów będzie chciał na przykład budować tutaj właśnie za pośrednictwem wykorzystania właśnie 0xVM. 0xVM nieustannie się rozwija, wprowadzając kolejne usprawnienia w mechanizmach równoległego przetwarzania oraz integrację z rozwiązaniami warstwy drugiej Layer 2. Plany na przyszłość obejmują optymizację mechanizmów wykonawczych, dalsze usprawnienia w zakresie równoległego przetwarzania transakcji, interoperacyjność między łańcuchami. Także tutaj będzie możliwość łączenia się z różnymi sieciami i przerzucania tokenów z jednej sieci na drugą. No i rozszerzenie ekosystemu dApps, ułatwienie tworzenia i wdrażania zaawansowanych aplikacji na właśnie Bitcoinie tych dAppsów. Wypuszczają tutaj pewne rzeczy, które właśnie dają przede wszystkim przetestować tą sieć. Pojawia się też Yellow Paper. No i tutaj mamy fazę trzecią, czyli Global Marketing kampanię. No i też właśnie też ja trafiłem na to w taki sposób, że mogę wspierać tutaj kampanię reklamową, jeśli chodzi właśnie o ten projekt. Wypuszczenie tokenomii, wypuszczenie tokena, no i tutaj odpalenie testnet. Czwarty kwartał 2024 roku będzie wypuszczony tutaj mainnet. No i mają się pojawić właśnie tutaj funkcjonalności DeFi, dApps, GameFi, SocialFi, no i wszystko to, co oni tutaj właśnie chcą zrobić. Jeśli ktoś z Was chce się zaangażować właśnie w 0xVM, możecie się zaangażować poprzez oczywiście tutaj prostą grę, to ten link też był wyżej. Możecie zostać Discord ambasadorem, czyli po prostu działać trochę bardziej aktywnie na Discordzie, wtedy będziecie wiedzieć trochę więcej na ten temat. No i jeszcze jest jakiś event airdrop, ale to jeszcze muszę tutaj troszkę więcej informacji na ten temat poszukać. Więcej informacji oczywiście też na Discordzie, jeżeli chodzi o to. No i teraz możemy jeszcze szybko tutaj rzucić okiem, dlaczego 0xVM według twórców jest przełomowym projektem. Ogólnie chodzi o to, by zlikwidować luki między właśnie bezpieczeństwem Bitcoina a wszechstronnością zdecentralizowanych aplikacji. Pewnie jak robicie różne testnety i akcje, to widzieliście, że takie typu rzeczy na Bitcoinie też się już pojawiały i tam jest po prostu używany adres EVM, czyli na przykład MetaMask z początkiem 0x. No i tam też można robić różne rzeczy. Wprowadzając modularną warstwę wykonawczą, 0xVM przynosi kompatybilność z właśnie EVM-em do sieci Bitcoina, umożliwiając wdrażanie szerokiej gamy dAppsów, jak i oczywiście smart kontraktów. Zdolność do działania jako warstwa weryfikacyjna Layer 2, zapewniając dokładną walidację danych na blockchainie Bitcoina. Ta funkcjonalność jest kluczowa dla utrzymania integralności aktywów i zapewnienia dostępności danych, wykorzystując silne zabezpieczenia Bitcoina. Tutaj mamy infografikę o tym, co ich wyróżnia. Kompatybilność z EVM, weryfikacja Layer 2, dostępność danych, wysoka wydajność. Jeżeli chodzi o możliwości, Bitcoin nadal pozostaje dominującą siłą w świecie kryptowalut i to jest akurat 100% prawdy, z kapitalizacją rynkową wynoszącą około 1,2 biliona dolarów. Jednak wartość TVL, Total Value Locked, w rozwiązaniach Layer 2 Bitcoina stanowi tylko ułamek tego, co istnieje w ekosystemie Ethereum. Także widzicie, tutaj Jest potencjał do wykorzystania. Ta luka stwarza ogromną szansę dla 0xVM, aby stać się kluczowym graczem w prowadzeniu programowalności na Bitcoinie, zwłaszcza w aplikacjach związanych z DeFi. Oni zdobyli tutaj finansowanie na poziomie 5,2 miliona dolarów. No i tutaj jest wspierany przez, no i tutaj głównymi właśnie sponsorami jest Razer, Jump i UOB. Mamy też tu coś takiego jak Z Ventures. No i tutaj mamy Razer Company, coś takiego. Oni tutaj na dole mają pokazane właśnie, że w portfolio mają 0xVM. Nie wiem, jaki to może mieć wpływ na rozwój tego projektu, bo ja się nie lubię właśnie napalać na tego typu rzeczy. No ale jak widzicie, jest coś takiego, więc można po prostu stwierdzić, że jest to coś realnego, a nie, że pewien jakiś wymyślony projekt. Aczkolwiek ja podchodzę do tego wszystkiego z dystansem. Mamy partnerów. Jeżeli chodzi o zespół tego projektu, no to tutaj CEO to jest Bjorn. Mamy też tutaj link do właśnie jego Twittera. Można sobie też więcej na jego temat poczytać. Jeżeli chodzi jeszcze o informacje, no to tutaj też jest taki jego duży, rozwinięty post na temat tego projektu. I tutaj też jest informacja, że szukają do pracy, także ktoś jest deweloperem, to może też ewentualnie tam podbić. Tutaj CEO Founder. Jeżeli chodzi o tokenomię XVM, mining 26%, Foundation Skarbiec 28%, Private Round 13%, Partners and Advisors tutaj mamy 8, Team 12. No i tak to tutaj wygląda. Jeżeli mamy takiego noda, no to my będziemy uczestniczyć w miningu. Jeżeli chodzi jeszcze o funkcjonalność tych tokenów, no to oczywiście standardowo, czyli zarządzanie DAO, airdropy od partnerów na L2, czyli też to jest bardzo popularne ostatnio. Mniejszy dostęp do programów, tutaj fee zmniejszone, jakieś wzmocnienie APY, rabaty w kampaniach on-chain. Tutaj mamy też infografikę na temat właśnie tego noda Validator Nodes 0xVM. I tak jak już wspomniałem, jeżeli chodzi o takie podstawowe informacje, no to cena za takiego noda w ilości tych pierwszych 10 tysięcy sztuk będzie 700 USDT. Później cena będzie rosła 1 dolar za każde 10 sprzedanych nodów. Oczywiście też jeżeli chodzi o podział tutaj nagród z wydobycia tych tokenów, no to tutaj jest 26% całkowitej podaży XVM będzie przeznaczone właśnie na nagrody dla węzłów, czyli za ten mining.
No i teraz, jeżeli chodzi właśnie o podział, no to będzie dzielone 700 tysięcy sztuk tokenów na wszystkie nody, które są aktywne. No i tak jak tutaj wspominałem, po 6 miesiącach będzie halving, a cała dystrybucja tokenów będzie trwać 48 miesięcy, czyli ten nod będzie nam przynosił tokeny przez 48 miesięcy. Też mamy tutaj taką fajną infografikę, podział tych tokenów, jak i dystrybucję. Jeżeli od razu odpalimy takiego noda, co ja mam zamiar zrobić, no to przy sprzedanych 500 nodach będziemy dostawać 1400 tokenów dziennie. Jak się sprzeda 5000 nodów, no to później będziemy dostawać oczywiście mniej tych tokenów, czyli 140 dziennie. No i później przy 10 tysiącach nodów sprzedanych będziemy otrzymywać 70 tokenów dziennie. Jeżeli chodzi o delegowanie tych węzłów, no to proces delegowania trwa około 3 godziny, po czym rozpoczyna się wydobycie tokenów, więc to nie wydaje się być jakoś turbo trudne. Przejdźmy jeszcze tutaj szybko na dokumentację. Jeżeli chodzi o dokumentację, no to tak jak tutaj wspomniałem, ja część tych rzeczy przetłumaczyłem właśnie z tej dokumentacji. Tutaj macie wizję, tutaj macie, co to jest właśnie ten 0xVM, co oni chcą zrobić, w jaki sposób chcą się przyczynić właśnie do rozwoju sieci Bitcoina, a tak naprawdę skorzystać trochę z tego tortu, jeśli zacznie się tam coś ciekawego dziać. No i tutaj też mamy informacje na temat tych nodów. Podstawowe informacje, które też Wam przedstawiłem właśnie na moim blogu. How to buy node, tutaj też jest informacja, no po prostu wchodzicie na stronę, musicie mieć kod zapraszający, tak jak tutaj oni napisali. No i później wchodzicie na stronę, tutaj są opcje właśnie płacenia, podobno mają być na Ethereum, Arbitrum i BNB, także to zobaczymy, jak to ruszy. Tak będzie wyglądał panel użytkownika, dashboard. Jak kupimy te nody, no to później będzie można je bez problemu sobie wydelegować. No i też tutaj informacje o nagrodach. W ogóle to dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Ode mnie to by było tyle. Ja jeszcze pewnie nagram jedno wideo, jak już zakupię tego noda i będzie to wszystko śmigać. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.